Wiecie co, ostatnio sobie pokupowałam tyle piżam, a zawsze wracam do takich najbardziej luźnych, wygodnych. Jeszcze, słuchajcie, jak jestem przed tymi naszymi dniami, to po prostu mam ochotę się ubierać w worki. I nie dlatego, że nie wiem, coś mnie boli, tylko po prostu czuję się jak taki mały balonik. Także dzisiaj piżama, o którą regularnie mnie pytacie, to jest, słuchajcie, koszulka, którą nosiłam jak byłam w ciąży, czyli 3 razy XL. Powiem Wam, że wtedy tylko patrzyłam na ilość X-ów. Im więcej, tym lepiej. I nawet mam takie zdjęcie, słuchajcie, jak jestem w tej bluzie, taki ponczuś, wiecie, księżyc w pełni. I mam taki jeszcze brzuszek pociążowy. Natan to mówi, że się tak rozczuli, jak zobaczył to zdjęcie. Także słuchajcie, idę jeszcze na małą drzemkę. Dzisiaj robię trening na nogi, na brzuch i delikatnie 20 minut bieżni. Także witajcie w kolejnym vlogu. I słuchajcie, zaczynamy dzień. Nie wiem, może sobie zrobię kawkę z cytryną. Właśnie ostatnio mnie pytało się, czy nadal piję kawę z cytryną. Tak, słuchajcie, piję. W sumie to regularnie, ale ostatnio odkryłam lody, słuchajcie, z truskawkami. Bo jak rozmawiałyśmy w ostatnim vlogu o takim potreningowym posiłku, no to oczywiście na początku był skyr, ale zaczęłam jakby kontynuować poszukiwania idealnego deseru po, żeby to zamienić właśnie w taki deser. I słuchajcie, Ksawery mnie zainspirował, ponieważ pewnego wieczoru powiedział, że chce zinksowe lody, a że ja akurat należę do takich łasuchów i mówię, dobra, to sobie zjemy, spróbowałam, mówię, wow, to jest to. I ostatnio na live z Mateuszem Ostręgą właśnie podpowiedział mi, że on właśnie miksuje z białkiem truskawki potreningowo i to jest taki właśnie dla niego deser lody. I powiem Wam, że mnie się włączyła faza na to. Także dzisiaj sobie zrobię najpierw oczywiście łychę miodu przed treningiem, to naprawdę bardzo fajnie doładowuje. Później sobie zrobię lody przed wyjściem, bo dzisiaj jadę do Kuleczki, do mojej Oli, czyli wiecie, odwiedziny na Piotrkowskiej. A zrobię sobie takie jakby ala moje śniadanie i wezmę do Oli kolację. Właśnie muszę do niej zadzwonić, czy ma jajka, bo nie będę, słuchajcie, gotować i latać z nimi po mieście, więc spytam się, czy mi ugotuję. <laughs> Także witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj będzie też aromatycznie, słuchajcie, ponieważ przyszły dwa nowe dyfuzory, ale powiem Wam, że jak je zobaczycie, one są tak piękne, one są tak piękne. Naprawdę Wam się spodobają, także dzisiaj Wam je pokażę. Troszeczkę się, słuchajcie, ogarnę. Zrobimy sobie pyszną herbatkę. No i mam nadzieję, że miło spędzimy czas.
Hold my breath just so I can hold you closer. Hold my heart just so I can feel it break. I'm a lot, but I would never be a loner. And never loving all of my days. Lit in my darkest, love is the hardest.
But faster, faster, faster I go. Gold in my pocket, I made a promise, and harder, harder, harder I hold. Love I can love it till my love runs out. Give a I can't give it till.
Stylóweczka na dzisiaj. Muszę Wam powiedzieć, że trening skończyłam dosyć późno, bo ciągle miałam jakieś telefony, ciągle coś ktoś chciał i tak go przerwałam. Skończyłam w zasadzie o 11, więc szybko sobie zjadłam troszeczkę większy posiłek, więc dołożyłam do tego szejka odrobinę kurczaka, żółty ser i jeszcze jakieś, słuchajcie, dodatki, więc muszę Wam powiedzieć, że to był taki bardzo objętościowy, potreningowy posiłek, ale jednocześnie zrezygnowałam z tego pomiędzy i już ostatni posiłek zjem u Oli, jak będę. Bo muszę Wam powiedzieć, że to dieta ma się do Was dostosować, a nie Wy do niej, więc jeżeli na przykład wiem, że już po prostu nie będę miała czasu na gotowanie, jakieś dodatki, no to po prostu sobie kumuluję, robię takie dwa duże posiłki, więc jadam sobie lody, a później dołożyłam sobie troszeczkę białka w postaci właśnie kurczaka, sera i słuchajcie, chyba zjadłam chorizo. I takie podobne miksy zrobiłam sobie do Oli. Dzwoniłam do niej, czy ma, słuchajcie, jajka, bo generalnie to jest też podstawa mojej diety, ale jak najbardziej, <laughs> także mi ugotuje, słuchajcie, dwa. No i założyłam sobie taki komplecik Sinsay, cardigan, jeszcze czekam, słuchajcie, na bluzkę do kompletu, spodnie i taki zwykły czarny top, taki elastyczny, bardzo, słuchajcie, wygodny. I oczywiście obwiesiłam się kuleczką. I słuchajcie, propos takich przepięknych dodatków, pokażę Wam nowość z Aromatly. W ogóle jak to, słuchajcie, wygląda. To wygląda tak przepięknie. Ostatnio jak byli u nas znajomi, to się pytali, czy mamy jakiś nowy sprzęt grający, bo kupiliśmy, słuchajcie, ten głośnik, a to się po prostu idealnie wpasowuje. Zobaczcie, jak to wygląda. Mamy dwa przyciski i co jest też bardzo fajne, to zbiorniczek, do którego nalewamy wodę. Tutaj oczywiście widzimy pułap i ulubione olejki eteryczne. I to jest, słuchajcie, magia. Powiem Wam, że nowa odsłona Aromatly jest po prostu cudowna, bo jednocześnie jest to imitacja takiego małego kominka przenośnego, bo słuchajcie, tutaj mamy kabelek, możemy podłączyć przez USB pod komputer i mamy dwa kolory. Więc chciałam Wam pokazać, bo na pudełeczku mamy czarny i muszę Wam powiedzieć, że on jest bardzo, bardzo elegancki. No i jednocześnie kwestia, jakie macie dodatki, jakie macie meble, wnętrze, to też będzie Wam idealnie pasował biały. Natomiast tak jak mówię, są dwie odsłony, biały i czarny. I to pudełeczko nawet jest, słuchajcie, świetne, ponieważ bardzo ładnie wygląda jako prezent. No i za chwilkę, słuchajcie, wlejemy wodę. Ulubiony olejek, pokażę Wam swoją ukochaną mieszankę, zresztą już ją naszykowałam, zawsze mam ją pod ręką, czyli eukaliptus i jednocześnie pomarańcze. Ja Wam troszeczkę może przybliżę temat dyfuzorów, ponieważ regularnie mnie pytacie, z których korzystam i jak to się dzieje, że one ułatwiają zasypianie, a jednocześnie mają taką formę nawilżania powietrza. Nie zawsze są urządzenia dwa w jednym, bardzo często jest to podział na właśnie dyfuzor albo na przykład oczyszczacz, nawilżacz powietrza, czy też funkcja połączenia wody z olejkiem. Więc tutaj Aromatly ma dwa w jednym. Jednocześnie jest to dyfuzor, który rozpyla olejki eteryczne i jest to nawilżacz powietrza. W związku z tym, jeżeli macie suche powietrze, to na taki, moim zdaniem, spory salon jak nasz, takie jedno urządzenie starcza, ale możecie, i tutaj jest dowolność, zrobić sobie odpowiednią mieszankę i na przykład wstawić do pokoju dziecka i to też ułatwia, słuchajcie, zasypianie. Chyba że Wy też macie problem, to jak najbardziej Wam polecam do sypialni, ale uwaga, pamiętajcie, żeby nie przesadzić z olejkiem eterycznym, bo jeżeli chodzi o Aromatly, one są bardzo esencjonalne i ja tak jak sprawdzałam, to wystarczą 3-4 kropelki maksymalnie, takie większe pomieszczenie, a dwie dosłownie z jednego i z drugiego zapachu, bo ja sobie tworzę swoje mieszanki, do mniejszego pomieszczenia, bo wtedy mam wrażenie, że ta mieszanka jest taka delikatniejsza i jednocześnie mam na przykład pomarańcze, mam taką wyciszającą lawendę, a ta pomarańcza z takim przełamaniem, jednocześnie z orzeźwieniem tej lawendy, ale tutaj właśnie fajnie się sprawdza też połączenie cytrusu z sosną, to też Wam polecam, no petarda, ale słuchajcie, olejki eteryczne z Aromatly, one się sprawdzają oczywiście do samych urządzeń, ale co jest ważne, jak na przykład chcecie zrobić sobie relaksującą kąpiel, to dodajcie kilka kropelek. Uwierzcie mi, to będzie strzał w dziesiątkę, jak sobie wsypiecie relaksującą sól, plus jeszcze takie orzeźwiające albo wyciszające olejki, to będzie petarda. Ja na przykład jak widzę, że Ksawery gdzieś tam pociąga nosem, to muszę Wam powiedzieć, że eukaliptus, też na wyciszenie melissa, to jest dla mnie, słuchajcie, strzał w dziesiątkę, jeżeli chodzi o połączenie, zwłaszcza dla dzieci, bo bardzo często one są po prostu po całym dniu przebodźcowane. Więc jak postawicie sobie taki dyfuzor, on gdzieś tam będzie imitował takie ognisko, gdzieś będzie relaksował i jednocześnie Was troszeczkę wyciszy wieczorem, to muszę Wam powiedzieć, że ten wieczór będzie zupełnie inny. Gdzieś tam coś się tli w kąciku na przykład, tak jak my, słuchajcie, mamy ten kącik, to pięknie się też w ogóle odbija od lustra ten dyfuzor. I ja nawet nie muszę, słuchajcie, mieć lampki włączone, bo ja w ogóle jestem zwolennikiem, słuchajcie, wyciszania się i gdzieś tam nie atakowania się światłem, na przykład górnym. Nie lubię go totalnie, w ogóle praktycznie nie używam, u mnie fanem jest Nathan. Natomiast jeżeli chodzi o takie wyciszenie się wieczorne, to ten dyfuzor też imituje, słuchajcie, lampkę, więc to jest też ogromny plus, ponieważ macie taki półmrok, takie wyciszenie, taki totalny relaks, odpalacie sobie ulubiony serial, książkę i naprawdę ten wieczór jest bardzo przyjemny. A dodatkowo jak wybierzecie sobie któryś z olejków, no to ja już Wam mówiłam swoje ulubione mieszanki, to naprawdę to jest po prostu takie idealne połączenie. I co jest bardzo ważne, to jest też świetny pomysł na prezent, bo słuchajcie, mamy wersję białą i mamy wersję czarną. Mnie się, słuchajcie, obie podobają, więc nie ukrywam, że zamówię sobie również czarną. Dodatkowo na przykład Nathan ma taki swój, wiecie, kącik biurowy, więc ma i właśnie regulowany blat, ma też bieżnię, gdzieś tam te swoje designerskie dodatki, to muszę Wam powiedzieć, że dla niego czarny będzie idealny, a dodatkowo ja widzę, że on gdzieś tam czasami odkaszlnie, więc słuchajcie, to jest bardzo ważne, żeby nawilżać to powietrze, zwłaszcza że Może nie cały czas, ale u nas też chodzą kaloryfery, zwłaszcza wieczorem, więc ten nawilżacz powietrza gdzieś tam Wam bardzo dużo da. I to będziecie widziały po dzieciach, jak na przykład będą troszeczkę miały mniej infekcji. Te górne drogi oddechowe, słuchajcie, się bardzo będą fajnie inhalować, więc eukaliptus i na przykład pomarańcza albo cytryna zamiennie, to jest, słuchajcie, petarda, jeżeli chodzi o samą inhalację. Ksawery czasami tak mam wrażenie, że tak nawet się nachyla nad tymi dyfuzorami. On w ogóle je uwielbia, też je ma w pokoju i to też jest ponownie fajna imitacja lampki, jeżeli chodzi o pokój dziecięcy. No bo jednak ja Wam muszę powiedzieć, że już przestałam mu, słuchajcie, puszczać wieczorem muzykę, bo widzę, że nie można go spacyfikować wieczorem, ale właśnie takie wyciszenie i taka lampka delikatna, gdzieś tam nie atakowanie dziecka tymi światłami LEDowymi, no to jest, słuchajcie, strzał w dziesiątkę, bo nawet światło LEDowe, słuchajcie, bardzo jakby tak mam wrażenie, że rozprasza i gdzieś tam te dzieci dziczeją po prostu wieczorem, więc to naprawdę będzie super. A dodatkowo jeszcze zobaczę, że gdzieś tam jest taki niby płomień, to też będzie taka dodatkowa atrakcja, więc to jest naprawdę też super, super dodatek do pokojów dziecięcych. No i jednocześnie zobaczcie, no ten design jest bardzo elegancki, bardzo. Powiem Wam szczerze, że AROMATLY <laughs> naprawdę przeszło samego siebie. Także jeżeli chodzi o markę, naprawdę przepięknie się rozwija, a ja to też obserwuję, ponieważ każdy kolejny mój dyfuzor naprawdę się fajnie sprawdza. Moja babcia go ma, mama, u nas w biurze, słuchajcie, są te dyfuzory, także naprawdę bardzo fajnie to wygląda. Więc nalewamy wodę i pokażę Wam, jak to wygląda.
Ja już sobie przygotowałam oczywiście olejki, pomarańcza i eukaliptus, co Wam mówiłam wcześniej. I teraz będę, słuchajcie, nalewać wodę. Oczywiście macie też odpowiedni poziom, więc możecie sobie, tutaj na przykład jest max line, więc ona daje Wam znać, do którego poziomu możecie nalewać wodę. I słuchajcie, tutaj się mieści 200 ml, więc daję Wam od razu znać, jaka jest pojemność. No i przechodzimy do naszej mieszanki. Tutaj pamiętajcie, że dosłownie dwie kropelki z każdego zapachu. Będzie dosłownie idealnie na takie większe pomieszczenie, bo one są bardzo esencjonalne. Tutaj, słuchajcie, mam nowy olejek. O, będzie więcej dzisiaj pomarańczy. I co jest bardzo ważne, zamykamy urządzenie. Mamy kabelek. Włączamy. I teraz zobaczcie, będzie działa się magia. Mamy funkcję lampki. O, zobaczcie. I zaczyna, słuchajcie, imitować kominek, ale to Wam pokażę, bo myślę, że bardziej wieczorem to już widać. O, widzicie, ale to jest super. Nie no, powiem Wam, że to jest czad. To jest po prostu magia.
I on jest w ogóle bardzo cichy, dosłownie słychać takie delikatne kropelki i unosi się przepiękny aromat, zobaczcie. Ja Wam pokażę jeszcze wieczorem, jak przyjdę, ale to no pachnie petarda. No ja Wam powiem, że bardzo to ładnie wygląda, także myślę, że Wam też się sprawdzi w takim codziennym użytkowaniu. Zobaczcie, to ładnie wygląda. Super. No i tak jak mówię, jest jeszcze wersja czarna, także spokojnie możecie sobie zamówić obie wersje kolorystyczne, bo to kwestia po prostu, kto będzie używał. To jest też super pomysł na prezent. Także myślę, że Aromatly ma dla Was też niejedną niespodziankę, a na te dyfuzory, jak i na cały asortyment macie ode mnie 15%, także korzystajcie, bo często mnie pytacie o kody, także jak najbardziej działa mój kod rabatowy minus 15%, no to już moim zdaniem robi różnicę na cenie, a jednocześnie zobaczcie, to super wygląda, nie no czad.
Słuchajcie, ja Wam się chwalę często takimi głupimi, małymi sukcesami, ale muszę Wam powiedzieć, że dla mnie to jest naprawdę bardzo ważne. Słuchajcie, przyjechałam sama do centrum, uwaga, skorzystałam sama z parkomatu. Zrobiłam sobie dwa na spokojnie kółeczka. Wiedziałam, gdzie, słuchajcie, zaparkować, bo ja już jakby do tego miejsca jestem przyzwyczajona, jak jeździmy z Natanem. Generalnie życzył mi powodzenia. Mówi, że jak chcesz wbijać do centrum, to spoko. Natomiast Ola, która tutaj mieszka, mówi, że jeszcze godzina 14 to będzie taka znośna do przyjechania do centrum. Słuchajcie, mam idealne miejsce. Uwaga, zaparkowałam tyłem. Ja się cieszę z głupich rzeczy, ale powiem Wam, że jako nowy kierowca i w ogóle, że mam swoje auto, to jest moje auto, ale właśnie to jest moje auto, a ja Wam coś pokażę. Papiury. Papiury, proszę, po Kinder Bueno i tu chłopaki zostawiają, bo często Natan bierze mój samochód, jak nie mam gdzie zaparkować, to zostawiam, a on bierze i nie wiem, jedzie z Ksawciem gdzieś i później sobie parkuje na spokojnie. No, to właśnie to jest to. Objadanie się w moim aucie i zostawianie jeszcze papierów. Ja bym jeszcze zdzierżyła, gdyby było objadanie, ale zostawianie papierów w moim aucie. <laughs> Także ja Wam powiem szczerze, że naprawdę, no jestem z siebie dumna. Natan mówi brawo, brawo. To jest takie, wiecie, ja na przykład chyba Wam tego nie opowiadałam, ale jak pierwszy raz jechałam z Sawerem i wjechałam na osiedle już po jakby tej pierwszej trasie, wiecie, w samotności, gdzie ja nie mogłam liczyć wtedy na Natana, bo był na konferencji w Warszawie, to ja się prawie zryczałam, wjechałam na osiedle i mówię, oh my god, jestem po prostu pierwszy raz sama w samochodzie, bez koleżanki, bez Natana, bez nikogo. Później był dla mnie ogromny stres jechać samą z Ksawerem, teraz na patencie jeżdżę, z nimi jest naprawdę grzeczny. I słuchajcie, sama sobie przyjechałam do centrum, sama. Rewelacja, powiem Wam, że ja jestem po prostu z siebie dumna i chcę się z Wami takimi rzeczami dzielić, bo o tym się nie mówi, a to są takie, wiecie, małe rzeczy, a bardzo ważne, bo bycie kierowcą niedoświadczonym, który dopiero zdobywa je, no to powiem Wam, właśnie babcia dzwoni, także słuchajcie, pozwolicie, że odbiorę, pochwalę jej się. No halo?
Jak będziesz miała chwilę, masz chwilę ze mną, żebyś mogła porozmawiać?
To za chwilkę, bo sobie wjechałam sama do centrum samochodem. Uhu.
No dobrze, no już uważaj, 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 bo nie mów mi, bo od razu mam dreszcze.
Dobrze, dobrze.
Dobrze, jak będziesz wolna, to zadzwoń, bo mam dla ciebie jedną ważną sprawę.
Dobrze, ja za chwilkę zadzwonię, jak będę szła, dobra?
Dobra, na razie, pa.
Dobra, dzięki, no papa. No, także babcia, słuchajcie, w idealnym momencie zadzwoniła. Także słuchajcie, idę do kuleczki, miło spędzę czas, na pewno też z Olą. Odezwę się do Was i myślę, że tak, przeżywanie ciąg dalszy, jak będę, słuchajcie, wracała do domu sama, ale to już jest, słuchajcie, pikuś. Tylko generalnie, wiecie, parkowanie zawsze mi sprawia problem, w sensie, że stresuję się. I muszę Wam powiedzieć, że chyba trasą nie, ale samym stresowaniem tak. Także dziewczyny, dałam radę, trzymajcie za mnie kciuki w następnych podbojach. Może to będzie dla Was śmieszne, może będziecie się śmiały, będziecie oglądały tego vloga, ale wszystko razem przeżywamy. Także również parkowanie w centrum. Także
I can hold you closer. Oh, my heart, just so I can feel it break. I'm a lot, but I would never be a loner. To never love in all of my days. Lit at my darkest, love is the hardest. But faster, faster, faster I go. Gold in my pocket, I made a promise. And harder, harder, harder I hold. Love all I can love until my love runs out. Give all I can give until I hit the ground. Never loved myself enough to let it down. I love until I'm down for the count. Ooh, I love until I'm down for the count. I love until I'm down for the count.
ja czekam na Ciebie, ja sobie zjem tutaj swój obiadek, kolację 2 w jednym. Kabanosy, chorizo, awokado, jajka, oliwki i żółty serek. No i słuchajcie, jeszcze mam rosołek. Ma nową zabawę zrzucania. Zabrałeś nam najlepszą zabawkę, poproszę.
A.
Zobacz. Widzisz? Widzisz siebie? Zatkało go, nie? Widzisz, dwa beny, proszę bardzo. Następny brzydal. Tutaj takiego piękniusia mamy, słuchaj. <laughs> No, nie psuj zabawy, tata.
Hej.
To jest najlepsza zabawa. Zrzucanie. Słuchajcie, zrobiłam sobie miętę. Wróciłam dosyć późno od Oli, także dzisiaj totalny reset i zobaczcie, jak wygląda Aromatly wieczorem. No powiem Wam, że to wygląda po prostu super. Jeszcze Wam pokażę tak z daleka.
I właśnie oglądam nowy film Stromboli. Bardzo dobry, naprawdę bardzo dobry, taki mega wnikający jakby w ludzkie emocje, co się dzieje, dlaczego ludzie nie mówią o swoich emocjach. Bardzo fajny film, także sobie zobaczcie. I pokażę Wam od razu, jak wygląda ten kominek. Nathan mówi, że on chce biały do siebie. Bardzo mu się biały podoba, także, ale tak jak mówię, są dwie wersje kolorystyczne. A ja, słuchajcie, stylóweczka, Nathan się śmiał, że muszę Wam pokazać moją stylówkę. Tak. <laughs> Ja już, słuchajcie, czasami wieczorem to po prostu mam ochotę sobie odpocząć, założyć szlafrok, założyć długą, taką właśnie luźną piżamę i się wychillować. Także jeszcze moje okulary nie, czerwone, bo słuchajcie, przed chwilą brałam kąpiel. Uśpiłam Ksawcia i tylko zdążyłam sobie, słuchajcie, mięty zaparzyć i stromboli. I lecę, słuchajcie. Także pomarańcza i eukaliptus, powiem wam, że to jest naprawdę idealna rzecz na wieczór. Ja Wam powiem tak, jak patrzę na Bena, patrzę na Ksawcia i jest między nimi 3 lata różnicy, to dzieci tak szybko rosną. Słuchajcie, przed chwilą Ola urodziła Bena. A teraz już za chwilę będziemy świętować jako wróżki chrzestne, bo nie będzie chrzcin, tylko będziemy wróżkami chrzestnymi, słuchajcie. Będziemy świętować jego roczek. Prawdopodobnie w takiej fajnej tajskiej knajpie. Super, super, naprawdę bardzo się cieszę na ten czas. Teraz w ogóle po kolei są, słuchajcie, urodziny w każdej sali zabaw. Się śmiejemy z rodzicami w przedszkolu, że wiecie, będziemy zwiedzać, słuchajcie, każdą salę zabaw, bo teraz jest po prostu taki czas. Jeszcze mam urodziny w lutym Marcelka, mojego chrześniaka, także też, słuchajcie, trzeba jakiś wypasiony prezent kupić. Powiem Wam, że po prostu kinder party za kinder party, także tak, to jest, słuchajcie, mój wieczór. Więc ja się z Wami żegnam, mam nadzieję, że miło spędziłyście czas we vlogu, zobaczyłyście, co się dzieje u kuleczki. Pamiętajcie, że macie rabat na te dyfuzora, ale myślę, że będziecie na maksa zadowolone. Bo ja, słuchajcie, nie polecam czegoś, co mi się nie podoba. A to jest naprawdę bardzo fajne, bardzo się ucieszyłam na nowy design i jednocześnie tak, to przepięknie wygląda, słuchajcie, w domu, tak elegancko, więc może jak macie ochotę zmienić sobie troszeczkę wystrój, pokombinować z dodatkami, to takie coś będzie super, przy okazji dwa w jednym, bo macie dyfuzor i nawilżacz. Także super. Także co, ja się z wami żegnam, ściskam Was cieplutko i do zobaczenia w kolejnych vlogach. Trzymajcie się, pa!